Cześć! W dzisiejszej odsłonie pokażę Wam zaproszenia z kolekcji Eko Białe Piwonie, które wyróżnia przede wszystkim piękna grafika białych piwonii uzupełniona o zielone liście. Jest to subtelny dodatek do napisu w białym kolorze. Największy kontrast tworzy tło, które imituje ekologiczną fakturę papieru. Wyraziste tło przechodzi do wnętrza inwitacji i zatrzymuje się na pierwszej stronie, dzięki czemu informacje dotyczące ślubu i wesela mogą być bardziej czytelne. Do nowej papeterii możecie dobrać dowolną kopertę, jednak ja polecam przeźroczystą bądź białą matową. Do zamknięcia koperty możecie wybrać laki bądź naklejki. Samoprzylepne etykiety pasują stylistyką do kolekcji, ponadto możecie umieścić na nich swoje inicjały. A teraz przyszedł czas, żeby przejść do opisu kolejnych zaproszeń, dlatego dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!